Mrówki to bardzo pracowite owady. Ze względu na ubarwienie mrówki dzielimy na czarne, brązowe i czerwone. Żyją one w koloniach, w mrowiskach położonych na łąkach, pod kamieniami lub na drzewach. Mrówki ogrodnice karmią mrówki robotnice, które przez cały czas zajęte są pracą w gnieździe. Karmienie odbywa się metodą usta-usta. Mrówki podczas pracy posługują się szczękami. Królowa oraz samce wyposażone są w skrzydełka. Po kopulacji królowa odgryza swoje skrzydła i buduje własne mrowisko, w którym będzie składać jajeczka. Samce zaś giną. Skarabeusz nazywany jest żukiem gnojowym ze względu na zajęcie, jakim się trudni. Żuk gnojowy, natrafiwszy na stos nawozu, odnóżami formuje z niego kulę, którą następnie toczy w miejsce, gdzie zagrzebuje ją w ziemi, a później służy mu ona za pożywienie. Młode osobniki wylęgają się z jaj złożonych także w kuli z nawozu i żywią się nim tak długo, aż wszystko zjedzą i staną się dorosłymi osobnikami. Żuk gnojowy potrafi przesunąć kulę nawozu większą niż on sam. Czasami można zaobserwować parę skarabeuszy pomagających sobie przy toczeniu nawozowej kuli.
Pająki posiadają gruczoły jadowe i osiem odnóży, często wyposażonych w pazurki i pokrytych włoskami. Ich ciało jest pozbawione kości. Od urodzenia potrafią tkać pajęczynę. Nie należą do owadów, lecz tworzą odrębną grupę pajączaków. Pająki tkają pajęczynę, wysnuwając z odwłoka wilgotne jedwabne nici, które twardnieją na powietrzu i stają się ich siecią łowną. W zależności od gatunku, pająki rzucają się na ofiarę lub wstrzykują w nią jad. Nóżki pająków są wyposażone w przystawki, dzięki którym mogą chodzić po suficie, nie spadając. Mucha domowa jest to owad pospolity na całym świecie. Z jaj złożonych przez samicę wylęgają się larwy koloru białego, które przeistaczają się w muchę. Mucha może przetrwać okres zimowy w stanie diapauzy. Mucha domowa jest roznosicielem licznych zarazków chorobotwórczych. Owady dorosłe żyją zazwyczaj jeden dwa miesiące. Pszczoły. Wytwórcy miodu. Istnieje wiele różnych gatunków pszczół. Najbardziej rozwinięte społecznie są pszczoły miodonośne. Owady te odznaczają się doskonałą organizacją. Żyją w społecznościach, w ulach zbudowanych przez człowieka albo w gniazdach zakładanych w pniach drzew lub w zagłębieniach skalnych. W rodzinie pszczół jest jedna królowa, kilka trutni, czyli samców, oraz pszczoły robotnice, około pięćdziesiąt tysięcy osobników. Wszystkie pszczoły mają określoną funkcję do spełnienia. Robotnice budują sześciokątne komórki, wykorzystując do tego własną wydzielinę zwaną woskiem. Komórki łączą się w plaster. W dzień i w nocy królowa składa jajeczka. Natomiast pszczoły robotnice, przefruwając z kwiatu na kwiat, zbierają nektar kwiatowy, wsysając go za pomocą trąbki, a na nóżkach w tak zwanym koszyczku przenoszą pyłek. Nektar ulega przerobieniu na miód wewnątrz komórek.
Pasikonik, nazywany łąkowym śpiewakiem, wydaje dźwięki podobne do cmokania, a używa do tego swych odnóży. Wzdłuż szerszego stawu długich tylnych nóg owada mieści się szereg tak zwanych kołeczków. Pasikonik wytwarza dźwięki, pocierając tymi kołeczkami o skrzydła. Dźwięk ten, nazywany skrzekiem, wydaje samiec, przywołując w ten sposób partnerkę. Narząd słuchu pasikonika znajduje się po spodniej stronie odwłoka. Jego bliscy krewni świerszcze mają te narządy umieszczone w stawach kolanowych. Dzięki swym długim tylnym odnóżom pasikonik może wykonać długi skok, czasem połączony z lotem. Ważki zbudowane są z dużej ruchliwej głowy, na której znajdują się duże oczy oraz trzy przyoczka, długi odwłok i wielkie błoniaste skrzydła. Większość ważek ma żywe ubarwienie o metalicznym połysku. Zmysłem orientacyjnym tych owadów jest doskonale rozwinięty wzrok. Narząd gębowy ważki wyposażony jest w liczne ząbki. W locie niektóre gatunki osiągają prędkość stu kilometrów na godzinę. Samice składają jaja do wody lub na roślinność wodną. Z nich wylęgają się larwy, które następnie przeobrażają się w postać dorosłą. Na świecie jest bardzo dużo gatunków motyli, różniących się od siebie wielkością, kształtem skrzydeł i ubarwieniem. Motyl w swoim życiu przechodzi przez kilka etapów. W pierwszym etapie z jajeczek złożonych przez motyla wykluwają się larwy, nazywane gąsienicami. Następnie gąsienice te linieją od czterech do pięciu razy. W kolejnym etapie swojego rozwoju gąsienica przeistacza się w poczwarkę. Po licznych przeobrażeniach trwających czasami kilka lat, poczwarka przekształca się w dorosłego motyla. Motyle żywią się nektarem kwiatowym i sokiem owocowym, który spijają za pomocą trąbki. Motyle są pożyteczne, gdyż zapylają kwiaty, przenosząc pyłek.